Cześć, dzisiaj jest 8 sierpnia 2020 roku. Jesteśmy w Ozorowicach i idziemy do ruin pałacu. Nie. Niech was to nie zmyli, że to są ruiny. Bo ruiny są tu. W tych chaszczach. Właśnie w nie musimy wejść. O, jest ścieżka. Czyli tamto to nie są ruiny. A ruiny są tu. Też nie wiedziałem. Dałem się zwieść. Po przejściu przez chaszcze dochodzimy do naszych ruin. Proste. Co nie? No proste, tylko że są tak zarośnięte, że nic nie widać. Klasycystyczne, wzniesiony w XVIII wieku, przebudowany w XX, zdewastowany w XLV, wiadomo. Na planie prostokąta. Pierwsza o wsi wzmianka to jest XIII wiek. A. Co to z cegły jest wybudowany, dwie kondygnacje, dachem dwuspadowym. No i z drugiej strony weranda. I co? Kolumny takie portykowe. No to trzeba to wszystko znaleźć. To było w skrócie. A teraz przejdźmy do wnętrza. O, wejdźmy. Potężny. Potężny zameczek. Piwnice łukowate. Tutaj też takie wnęki. Co ja tutaj wiem jeszcze? Pożar w 87 roku był. No oczywiście PGR tutaj był. Wcześniej były mieszkania pracowników ruchu. Czyli historia się powtarza.
No i gdyby to zniknęło, to najlepiej by było. Tak wszyscy uważają. Mi się też tak wydaje. Nie ma co tutaj szukać. Kiedyś był to piękny obiekt. No niestety został zaniedbany. Spalony pożar. No i tak to wszystko się stało. Tutaj widać już się drzewo doskonale wkomponowało w... Obejdźmy to, zobaczmy werandę. Werandę. O, czyli tu prosta ściana jest, nic nie ma. Sami zobaczcie. Zamurowane okna. Idziemy tam do końca. To jest pół godziny, no z przesadą od Wrocław Stadion. Gdzieś tam od Legnickiej, czyli niedaleko Wrocławia. O, są niedaleko Wrocławia. Są jakieś szczątki. No i jest nasza weranda. Bardzo ładna. Obejdźmy to. Weranda miała jakieś chyba... A tak, miała tutaj takie... Do góry widać. Podpory, ja bym to nazwał. I one zostały po prostu ze starości. No bardzo ładna ta strona była. Oczywiście tutaj nigdzie nie było tych drzewek, samosiejek. No to musiał być widok niezły, chłodzenie latem. Zobaczcie. Wejdźmy tam. No rzeczywiście kształt prostokąta. I z drugiej strony zobaczmy, jak to wygląda. Po co ja te ruiny robię, to ja nie wiem. Ale chyba po to, że wszystko przemija. No i jeszcze musimy znaleźć wejście główne.
Czyli takie ruiny, które kiedyś będą kupą gruzu. To jest chyba ostatni film z tego miejsca. Tak mi się wydaje. Przejdźmy od frontu. O, to tak wygląda. Tutaj jest ta nasza weranda. Resztki już. Jak gdyby było takie myślenie jak teraz, to może po wojnie by coś z tego było. Ale teraz już jest za późno. Jak tam się dostać? W te chaszcze. Jakaś róża. O, to co zostaje po nas. Przejdę. Zobaczcie, jak muszę przejść. Przeszedłem przez ten krzak. Rzeczywiście są te kolumny. Elegancko. Ładnie to wygląda. Aha. Proszę. Ładnie. Ładnie. Zachowały się jeszcze. O dziwo. Jak tam dojść z przodu, żeby to pokazać. He? Jak w tajemniczym ogrodzie tutaj jest. Zwisają jakieś liany. Fuh. Zaczekajcie. Jestem przed wejściem. Teraz. To chyba w kształcie litery C, tak prostokąt zapisu było, ale bardziej w kształcie litery C. Tu są raz, dwa, trzy, cztery takie kolumny. No, że też te kolumny jeszcze stoją. Piękny musiał być tu ten pałac, to wejście. Naprawdę takie fascynujące, bym powiedział. Aha. Chyba było tu wejście. Tu powinny być schody. Nie wiem, czy tu było wejście, czy nie. No. Mniejsza z tym. I tak już nic tu nie będzie.
Tak. Tak, tutaj już nic nie będzie. Tu po prawej stronie nie wyjdę. Czyli muszę iść tak jak z powrotem, jak wszedłem. No jeszcze miliony by włożył, to by i to odbudował. No ale to są olbrzymie miliony. I na co? Nie wiem. W każdym bądź razie żegnamy nasz pałacyk. Musimy stąd wyjść tą samą drogą, którą wszedłem, czyli tamtędy. No i do następnych ruin.